Jeśli nie poprosisz, zostawię ją Nigdy tego nie zrobię Zostaw mnie w spokoju Nie mogę Nie rujnuj mi życia Żyj i pozwól żyć i mnie Nawet jeśli nie będziemy razem, mamy syna Nie chcę się nim z tobą dzielić Zapomnij o nim i nie wracaj tu Nie mogę Jestem jego ojcem. Masz maitę. To również moje dziecko. Nie możesz zabronić mi go widywać. Kocham go. Jak możesz go kochać, skoro widziałeś go tylko trzy razy? Bo to ty go urodziłaś. Choć los obdarzył mnie maitą, którą kocham ogromnie, syna też darzę uczuciem, ponieważ to owoc naszej miłości. Jest tylko mój Zabieraj się stąd Nie Nie wyrzeknę się istoty, która należy do mnie Zabieraj się stąd i zapomnij, że tu byłeś Pomóż mi, kumpelku. Co robisz, maito? Przestraszyłaś mnie, nigdy tu nie wchodzisz. Zawsze zastanawiałam się, czemu spędzasz na strychu całe godziny. Nie masz się tu czym bawić. Nie szkodzi. Zabieram ze sobą kumpla. Szkoda, że nie mogę się z wami pobawić. Nie czuję się jeszcze dobrze. Nikt w tym domu mnie nie kocha. Poczynając od twojego taty. Czemu tak mówisz? Nic ci o mnie nie mówił? To ja mu powiedziałam, że jesteś smutna i powinnaś z nami zostać. Ale nie chciał o tym rozmawiać. Widzisz, mam rację. Nic dziwnego, że boli mnie nawet dusza. Nie wytrzymam długo z dala od ciebie. Nie płacz, babciu, bo też się rozpłaczę. Jesteś taką niewinną dziewczynką. Na szczęście nie wiesz, czym jest cierpienie dorosłych. To tak bardzo boli. Obyś go nigdy nie doświadczyła. Nie wiesz, jak cierpię, nie będąc z tymi, których kocham. Kocham Cię, babciu. I nie chcę, żebyś wyjeżdżała. Nie chcę. Przyniosłem leki przepisane przez pediatrę. Te same zalecił też Juan Miguel. Dziękuję. Przyjdę jutro dowiedzieć się o zdrowie syna Przecież mówiłeś, że to nic poważnego Będę przychodził codziennie Po prostu zadzwoń Albo przestań się nim interesować Bo ja się nim zajmuję I tak przyjdę I tak przyjdę co ci powiedział? Domaga się, Domaga się do praw do mojego I dziecka. Nie chcę od niego żadnych ochłapów. Nie chcę. Ja mogę zapewnić Ci Wam wszystko. Zauważyłaś, że nauczyłem się już Twojego imienia? W końcu też jest to ładne i słodkie. Maria de Jesus. To imię uspokaja Madonna i jej dziecko. Rozmawiałam już z ojcem Anselmem. Musimy tylko ustalić datę ślubu, żeby mógł ogłosić zapowiedzi. Powinieneś też poprosić o moją rękę. Jak to? Normalnie. Po co mam prosić o Twoją rękę? Bo mamy się pobrać. Ale Twój brat wie, że się kochamy. Nieważne. Masz się oświadczyć jak każdy narzeczony. Tego się już nie praktykuje. To absurd. Mówię poważnie. Nie wiem, jak to zrobisz, ale masz poprosić o moją rękę. Chcę mieć wesele, o jakim zawsze marzyłam. Tak, kochanie. Tak, kochanie. Kocham cię, bo zawsze się zgadzamy. Dziecko czuje się lepiej? Tak. Ma jeszcze wysypkę, ale jest już spokojniejszy. Najważniejsze, że nie gorączkuje. Siadaj. Powinnaś załatwić mu ubezpieczenie zdrowotne. Jeśli znów zachoruje, przyjmą go w każdej przychodni. Słyszałam o tym. Ty też miałabyś ubezpieczenie. To musi drogo kosztować. Tylko tych, których na to stać. Osoby bez środków do życia nie płacą. Muszą tylko zakwalifikować małego do odpowiedniej grupy wiekowej. Więc na pewno zarejestruje nas oboje. Bardzo się zmartwiłam, kiedy pan Robles powiedział mi, że odwołał przedstawienie. No, bo, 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 bo że... Powiedziałam, żeby dał inną aktorkę. Wspomniał mi o, o tym. Był bardzo zmartwiony, więc zaoferowałam się, że panią zastąpię. Nie wyobraża pani sobie, ile biletów sprzedano. Też jesteś aktorką? Naprawdę? Nigdy Cię nie widziałam w telewizji. Nie miałam szczęścia. Zagrałam tylko małe rulki. Ponieważ muszę za coś żyć, zaczęłam pracować w produkcji. Więc dlaczego dziś nie wystąpiłaś? Pan Robles się nie zgodził. Powiedział coś bardzo mądrego. Ludzie zapłacili, żeby zobaczyć Alejandrę Robles, a nie inną aktorkę. Publiczność czeka na panią. Chyba mnie nie zrozumiałaś. To pani jest gwiazdą. Gwiazdy są na niebie, a na Ziemi zwykli śmiertelnicy. Wobec Boga wszyscy jesteśmy równi, prawda? Posłuchaj mojej małej. Mówi to z serca. Kumpelki? Stoi? Doktorze, na pewno zna Pan powód naszej wizyty. Pragniemy poprosić o rękę Pańskiej siostry Rossio dla naszego syna. Oddaję ją Państwu z przyjemnością. Wiem, że się kochają i mam nadzieję, że będą szczęśliwi Oraz, że zawsze będą się szanowali Zatem jesteście oficjalnie zaręczeni Wypijmy za to Oczywiście Czekają nas dwa wesela, czyż nie? Kiedy ślub pana z panną Silva, doktorze? Jeszcze nie wiemy za narzeczonych. Zdrowie. Słodkich, snów, kochanie. Dzięki Bogu czujesz się lepiej. Śpij spokojnie. Data, twoi cztery aniołkowie i mama są z tobą.

Jutro. A próby nowej sztuki? Też od jutra. Całe szczęście. Wiem, że mam zobowiązania i będę się z nich wywiązywać, jeśli będę się mogła zajmować synkiem. Jutro mogę już wrócić do teatru, bo mojemu dziecku, dzięki Bogu oraz mateczce z Guadalupe, nic już nie grozi. Tak, dzięki wszystkim mateczkom. To prawda.